Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pucharu Świata w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Zapraszam was na konkurs w fińskim Lahti. No i cóż, co ja mogę więcej tu powiedzieć? Zapraszam was na kolejny emocjonujący odcinek w tym roku, w tym sezonie. No cóż, jesteśmy coraz bliżej zakończenia, więc ruszamy. Kevin Bickner rozpocznie tą pierwszą serię. Chyba tradycyjnie Kevin Bickner, no słabiutko. Słabo, słabo, jeszcze raz powiem słabo, dziewięćdziesiąt siedem metrów. Naoki Nakamura z numerem drugim. Jak widzicie, warunki niezbyt dzisiaj dobre dla skoczków. Co widać, że ich zgina już przy, już na progu, no ale może następni będą dobrze skakać. Między innymi Dawid Kubacki może. No Dawid Kubacki, czy obejmie prowadzenie? No na razie będzie chyba liderem. sto szesnaście i pół, no brzydki to był skok, nie za daleki, no ale jest prowadzenie. Tilen Bartol. Tilen Bartol, uwaga, Tilen Bartol, świetny skok Bartola, no i jak widać da się daleko skoczyć, sto trzydzieści i pół metra. Pierwszy tak daleki skok, jaka przewaga nad resztą. Mackenzie Boyd-Clowes. Czy Mackenzie skoczy? No, na drugie miejsce skoczy nam Mackenzie, sto dwadzieścia jeden i pół. Wysokie w miarę oceny, ale no ta strata do prowadzącego Bartola to jest kosmos. Forfang. Forfang poradzi? No zdecydowanie lepiej. sto dwadzieścia cztery metry, no i noty za styl także piękne. Mimo wszystko jedenaście prawie punktów straty do Bartola. Marius Lindvik. Lindvik leci ładnie sobie, naprawdę ładnie. I to był dobry skok Lindvika. Ale nadal strata jest spora do prowadzącego Bartola. Jakub Wolny. No Jakub Wolny zaczął na jakimś w końcu poziomie nam skakać. No ale czy utrzyma dobrą dyspozycję, to się zaraz okaże. Jakub Wolny. Dobry skok. Miejsce trzecie. Zabrakło mu tutaj do Lindvika niewiele.
No ale brakło. Alex Insam, no co chwila mnie ziewanie bierze, więc wybaczcie, jeżeli tutaj ziewnę. Alex Insam już wyszedł z progu, teraz próbuje, będzie próbował ciągnąć jak najdalej. Czy uda mu się przeskoczyć Bartola? Raczej nie. Miejsce drugie, sto dwadzieścia osiem i pół, no brakło tutaj chyba odległości, cztery i jedna dziesiąta za Bartolem. No ale skoki coraz lepsze oglądamy. Timi Zajc z dziesiątym numerem startowym. No ale Timi Zajc już nie dołączy chyba do Insama. No ten skok na miejsce szóste na dziesięciu skaczących to nie robi szału. Anze Semenic. No w ogóle w ostatnich dniach dotarła do mnie informacja, że Juri Tepper zakończył karierę, więc to też jest dosyć przykra wiadomość, bo to też jeden z takich skoczków bardziej yy, znanych chyba wszystkim. Simon Ammann, Zimi, Zimi nie. Zimi zdecydowanie przepadł, chyba ósme miejsce. Konstantin Schmidt, pierwszy z reprezentantów Niemiec. No ale ile skoczy, to jest pytanie za sto punktów. Nieźle, nie ma tragedii. Miejsce czwarte, tuż przed Jakubem Wolnym. I to pół punkta przed Polakiem jest. Noriaki Kasai, no w tym roku raczej kuli kryształowej nie sięgnie. Będzie ciężko, już chyba jest niemożliwe to, więc no musi walczyć o jak najwyższe miejsce w ostatecznej klasyfikacji. Na razie trzecie miejsce po pierwszej serii jak na razie, więc no zobaczymy, który ostatecznie zakończy. Eetu Nousiainen. A pierwsza seria, jak widzimy, cały czas trwa. Eetu Nousiainen, ajajaj. To wyjście z progu było naprawdę dobre, ale potem co się stało z Finem, to ciężko stwierdzić. Halvor Egner Granerud. No Norwegia w tym sezonie totalnie w rozsypce i drużynowo słabo skaczą, no i właśnie indywidualnie, choć ten konkurs tak jakoś wygląda lepiej z ich strony, powiedziałbym. Andreas Alamomo, no to jest dosyć taka niespodzianka, że w tym sezonie on nie jest wysoko w klasyfikacji generalnej, no ale przeplata dobre konkursy naprawdę słabymi i no nie jest to dobry sezon Alamomo. W tej chwili siódmy jest. Daiki Ito. Daiki Ito leci ładnie, brawo. Miejsce drugie, no Japończycy oprócz Nakamury na razie dobrze wyglądają. No a jak odpowie Robin Pedersen? No do niedawna jeszcze, tak jak mówię już w poprzednich konkursach, był lider Norwegów, no ale wszystko siadło u Norwegów totalnie, no i liderzy się zmieniają co konkurs, piętnaste miejsce teraz dopiero.
Filip Sakala. Jezu, ale mi ziewanie bierze ci. Co jest grane? Sakala daleko. No naprawdę młodziutki Czech, widać duży talent i czwarte miejsce w tej chwili Sakali. Casey Larson. Casey Larson nie. To był bardzo krótki skok, siedemnaste miejsce. No dzisiaj z Bicknerem raczej nie dostaną się do tej drugiej serii. Daniel Andre Tande. No ja bym bardziej myślałem, że to właśnie ten Norweg będzie ciągnął tą reprezentację i to tak konkretnie, no ale on też ma, czasem mu się coś uda. Teraz na przykład drugie miejsce, sto dwadzieścia dziewięć metrów, a za chwilę potrafi być no poza trzydziestką, więc dziwne. Jewgenij Klimow. No Klimow zaś rywalizację z Nazarowem przegrywał w reprezentacji, co też jest szokiem. No ale jak skacze Klimow w tej chwili, no sami widzi, widzą Państwo. Na razie dwunaste miejsce. No i zobaczymy, co zrobi Nazarow. Czy tym razem znowu będzie wyżej od Klimowa? Oj, chyba nie. No chyba Klimow w tym konkursie będzie wyżej. Dwudzieste miejsce w tej chwili Nazarowa. No i Ryoyu Kobayashi. No Ryoyu zaczął nam pokazywać się coraz lepszej strony ostatnio, więc no może, może, albo i już skończył. No chyba zakończył. szesnaste miejsce w tej chwili Ryoyu Kobayashiego. No i Kamil Stoch. Nie jest to szczyt marzeń Kamila w tym zimowym sezonie, no ale też nie ma tragedii. Jest szóste miejsce w tej chwili Kamila, więc to jest dobre miejsce. Jest szansa na walkę na drugą serię. Junshiro Kobayashi. Junshiro Kobayashi, dobry skok, ale mogło być lepiej. siedemnaste miejsce tuż przed swoim właśnie bratem Ryoyu Kobayashim, no. Robert Johansson. Brawo, Robert Johansson. No to jest kolejny Norweg, który potwierdza dobrą formę dzisiaj. Drugi Robert Johansson i teraz Stefan Laje. No Niemcy też mają duże talenty, ale no w tym sezonie nie było takich oznak, których by te talenty się uruchomiły. Stefan Laje w tej chwili dziesiąty, więc nie ma tragedii. Piotr Żyła.
Oj, Piotrek ładnie, brawo. Piąte miejsce dla Polaka. Kamil jest ósmy, więc nie ma źle. Clemens Leitner. Potrafi daleko skakać. Zobaczymy, ile teraz skoczy. Ile skoczy Clemens Leitner. Daleko, brawo. Brawo dla młodego Austriaka. Szóste miejsce, no a wiedzą Państwo, że to był pierwszy dopiero z Austriaków. Za chwilę się zacznie ich tu hosanna normalnie. Kilian Peier. No, następca Mana już nakreślony. No i taki drugi sezon, można powiedzieć, taki w miarę skacze. Jedenaste miejsce w tej chwili Peiera. Nie ma, nie ma tragedii. Karl Geiger. No w Rasnowie skakał naprawdę ładnie. Ale co będzie tutaj? No na razie szału nie ma. Osiemnaste miejsce Karla, najgorzej z Niemców. No i czekamy, co zrobi Peter Prevc. To jest wielka niewiadoma. No i o tym mówię. Peter Prevc w tym sezonie skacze tak nierówno, że ciężko stwierdzić, czy on skoczy daleko, czy krótko, no. No i teraz Filip Aschenwald, no jakby troszkę jego automaty się spaliły w pewnym momencie i nie skacze już na takim poziomie, na jakim już nas przyzwyczaił. No teraz skok na miejsce dwudzieste pierwsze, to nie jest szczyt marzeń na pewno Aschenwalda. No i Władimir Zografski. Zografski koło Aschenwalda wyląduje, dwudziesty drugi, nawet za nim jeszcze. Razem z Eetu Nousiainenem. No i teraz Michael Hayböck. No nie może odnaleźć się w tym sezonie jeszcze Michael Hayböck tak, żeby wejść na taki obrót, którym wygrywał konkursy, no. No ale może dzisiaj taki konkurs nastąpi. To był piękny skok i sto czterdzieści cztery przecinek jeden razem z Tilenem Bartolem jest na prowadzeniu Michael Hayböck. Brawo, Niko Kytosaho. No i ta sama dziura. szesnaste miejsce. Razem z Konstantinem Schmidtem. No to Wiktor Polasek. Ajajaj, krótko. Choć dwunaste miejsce jest. Myślałem, że notami jeszcze tam mocno przegra, ale jednak nie. Richard Freitag.
No i ta sama dziura. siedemnaste miejsce. No Niemcy bardzo blisko siebie dzisiaj. No i skacze Yukiya Sato. No chyba ostatnia nadzieja Japończyków. Młodziutki Yukiya, no on jeszcze nie jest gotowy na takie wygrywanie wszystko, wszystkiego. dwudzieste drugie miejsce. No i teraz Stefan Hula, następny z naszych reprezentantów. No i Stefan Hula dzisiaj odpada. No, słabiutki skok Stefana. czterdzieste miejsce. No Stefan też chyba już zmęczony sezonem powoli. Markus Eisenbichler. Markus. No nie był to zły skok. Miejsce szesnaste. Ale no też nie było szału takiego wielkiego. Schlierenzauer. No jeżeli mówimy o ludziach, którzy osłabli w ciągu sezonu, to Schlierenzauer jest tego też świetnym przykładem i widać to po tym skoku, że jest w tej chwili bez formy. trzydzieste ósme miejsce Schlierenzauera, no i będzie w dół leciał w tej klasyfikacji. Maciej Kot. Maćko, zobaczymy, co ty tam skoczysz. No nie najgorzej. Będzie miejsce piętnaste, jest czołóweczka, więc czego chcieć więcej. Aleksander Zniszczoł. No Olek, ten sezon wymarzony wręcz bym powiedział, ale czy może być jeszcze lepszy ten sezon? No na razie widać, że trzeba ogarnąć słabszą dyspozycję, a dzisiaj go w drugiej serii nie zobaczymy. trzydzieste trzecie dopiero miejsce. No i teraz Stefan Kraft. Kraft ładnie. Miejsce szóste Krafta, ależ Kraft skacze ostatnio świetnie. Cały czas w czołówce. No i teraz Jan Hörl. Oj, tutaj brak awansu wyczuwam. trzydzieste trzecie miejsce Hörla. No więc tutaj może się pogrzebać tą, tym brakiem awansu do drugiej serii. Roman Koudelka. To Roman robi swoje. I upadek! czterdzieste czwarte miejsce. Na pewno w drugiej serii go obejrzymy. Ale jest problem, bo to będzie strata ogromna tutaj. No i teraz został Huber.
Czy Huber dostanie się do drugiej serii? To jest bardzo ważne pytanie. Trzydzieste miejsce! Rzutem na taśmę Huber się dostaje. No, to jest niesamowite. Jak on skoczył idealnie, żeby być, być w tej drugiej serii. Ale po pierwszej serii Austriacy też mają dobrą nowinę. Tilen Bartol i Michael Hayböck na prowadzeniu. Trzeci Robert Johansson, czwarty Daiki Ito i Daniel Andre Tande, szósty Stefan Kraft, siódmy Piotr Żyła, ós-, dziewiąty, ósmy Alex Insam i Clemens Leitner, dziesiątkę zamyka Czech Filip Sakala. No następni Polacy to jedenasty Kamil Stoch, szesnasty Maciej Kot, dwudziesty czwarty Jakub Wolny. No niestety nie dostał się Aleksander Zniszczoł, Stefan Hula oraz Dawid Kubacki. No szkoda. Czekamy na drugą serię w takim bądź razie. No i rozpoczynamy z Romanem Koudelką, który ma straty do Hubera czternaście, trzynaście i dziewięć dziesiątych punktu. No będzie ciężko odrobić, żeby nawet do Hubera odrobić jakiś punkcik, no. No a gdyby nie upadek, myślę, że to pierwsza trójka byłaby spokojnie. Znowu upadek! Co jest z tym Koudelką dzisiaj? sto dwadzieścia siedem i pół i drugi upadek Koudelki, no. No jak Huber jest daleko, więc tutaj nie ucieknie mu za daleko, chyba że teraz Huber naprawdę tym drugim skokiem pokaże, że on jest tutaj z, przy-, z przypadku. No i tak może być, sto dwadzieścia dziewięć metrów, no on musi gonić Krafta. Kraft jest niebezpieczny w tej chwili, on jest w szczytowej formie. Filip Aschenwald, dwudziesty dziewiąty. Po pierwszej serii zobaczymy, co Aschenwald skoczy, czy przeskoczy przede wszystkim Hubera? Nie. Miejsce drugie będzie dla Aschenwalda w tej chwili. No i Anze Semenic, dwudziesty ósmy po tej pierwszej serii jest Słoweniec. No ale co się podziało pod koniec tej pierwszej serii, no to nikt nie wie. Tam tylko Kraft dobrze skoczył. Herr nie awansował w ogóle. Później Koudelka upadek. Niesamowite. Jewgenij Klimow, dwudziesty piąty po pierwszej serii. I zobaczymy, ile skoczy Klimow. Nie. Króciutki skok. sto dwadzieścia dwa i pół i na razie jest czwarty. No więc jednym punkcikiem. Karl Geiger. No najdalej chyba ze Słoweńców dzisiaj jest. Z Niemców, przepraszam, a nie Słoweńców. Jezu. Trzecie miejsce na razie Karla Geigera. No nie był to dobry skok. No a dalej Huber liderem. No to Yukiya Sato.
No i bardzo możliwe, że to będzie nowy lider. Powinien być nowym liderem. I jest nowym liderem o punkt przed Danielem Huberem, więc coś odrobi do tego Hubera, chociaż on. Jakub Wolny. No, przydałoby się prowadzenie Jakub zdecydowanie, no ale chyba nie uda się tego osiągnąć. Miejsce trzecie przed Aschenwaldem, to jest też ważna informacja. No i Finn Andreas Alamomo. No nie ma Alto, więc miał przejąć rolę lidera, ale na razie idzie mu słabo. Ósme miejsce. No i z jednym punktem na razie został Konstantin Schmidt. On by nie płakał z tego dwudziestego pierwszego miejsca dzisiaj. No i prawdopodobnie może mu się udać to utrzymać. Drugie miejsce za Sato tylko. No więc duża nadzieja, że jeszcze awansuje troszkę. Niko Kytösaho. Finowie u siebie nie za dobrze skaczą. No Niko drugi skok dobry, sto dwadzieścia siedem i pół, ale czwarte miejsce za Huberem jeszcze się znalazł. Richard Freitag. No on tutaj za dużo też chyba już nie osiągnie, choć zawsze może się odpalić w tej drugiej części sezonu jeszcze pod koniec. No ale na razie się na to nie zanosi. Miejsce siódme, tuż przed Karlem Geigerem. Marius Lindvik. No zapomniałem dodać, że Norwedzy dzisiaj świetnie. No ale zobaczymy, oho właśnie, o drugich seriach. Drugie serie to jest bolączka Norwegii. No i pytanie, czy będą przed Koudelką jeszcze? No jest za Koudelką! A więc proszę bardzo, mimo upadków Koudelka dzisiaj punkt jeden chociaż zdobędzie. Markus Eisenbichler. No swojego czasu nawet myślałem, że to on już umknie po tą kulę kryształową. No ale osłabł, teraz dobry skok sto dwadzieścia osiem i pół, no i prowadzenie dla Niemca. Nie możemy go jeszcze skreślać oczywiście. Stefan Laje. Stefan Laje też niezły skok, ale miejsce szóste jeszcze tutaj za Huberem i Kytösaho wylądował. No i Maciej Kot. No tutaj do Hubera on odrabia, bo raczej Zniszczoła powinien wyprzedzić. Za chwilę już tak naprawdę. To jest trzecie miejsce w tej chwili Kota. No szkoda, że Eisenbichler jest przed nim i Sato, no ale są bliziutko. Noriaki Kasai.
No może Noriaki Kasai dzisiaj na podium stanie, to byłaby dopiero sensacja. No na razie trzecie miejsce. Brakło mu jedną dziesiątą do Yuki, ale kolejny dobry konkurs Noriakiego będzie. Kilian Peier. Kilian, uwaga, leć Kilian jak najdalej, jak możesz, nie. Dziesiąte miejsce dopiero, chciałoby się rzec nawet. Wiktor Polasek. Wiktor Polasek ładnie leci, no on strasznie brzydko leci, ale dobrze skacze i w tej chwili na drugie miejsce skoczył Polasek, brawo. Halvor Egner Granerud. No już zbliżamy się do tej dziesiątki i za chwilę się zaczną dopiero emocje. Halvor Egner Granerud, dobry skok. Miejsce drugie, cały czas Eisenbichler liderem, pół punktu zabrakło Granerudowi do niego. No więc teraz Kamil Stoch. Kamil liderem chyba Kamil powinien być. I jest nowym liderem konkursu dwieście siedemdziesiąt osiem przecinek trzy. Brawo Kamil. No to czas na Filipa Sakale. Czy Sakala? Oj tak, brawo. No długo się Kamil nie nacieszył. sto dwadzieścia dziewięć i pół Sakali. Bardzo ładny skok. Alex Insam, no. Dawno nie był tak wysoko Alex Insam. Jakby to utrzymał? To mógł być dobry dzisiaj występ w jego wykonaniu. I proszę bardzo, to był dobry skok. I na miejsce drugie skakuje przed Kamila Stocha jeszcze. No to jest dosyć sensacja według mnie. Clemens Leitner. Ósmy po tej pierwszej serii jest Clemens. No i teraz pytanie, czy skoczy tak daleko, żeby stanąć na trzecim miejscu, chociaż czternasty, proszę zobaczyć, jaka różnica nagle się zrobiła. O matko. Ale krzywe wyjście z progu to dodało do siebie. Piotr Żyła. Piotrek, będzie dobry skok, czuję to. Piotrek, jest prowadzenie. Jest drugie miejsce, pół punktu za Sakalą. No a teraz Stefan Kraft. Oj, no i Stefan Kraft popsuł sobie konkurs, tak trzeba rzec. No, dwudzieste szóste miejsce, czy on jest za Lindvikiem? Tak jest. Więc Huber tutaj jest bezpieczny. O matko, to się podziało teraz. Daiki Ito. A wydawało się, że Kraft w takiej dyspozycji świetnej jest ostatnio, no ale jeden popsuty skok może naderwać psychikę i to mocno. Czternaste miejsce Daiki Ito. No i Sakala nadal liderem, a skacze Tande. No może Norwegia coś dzisiaj osiągnie.
Tande ładnie, ale które miejsce? Czwarte, nie będzie nawet szans w tej chwili na podium. No jeszcze mają Johanssona, zobaczymy. O, Johansson taki niespokojny w pierwszej fazie, ale będzie chyba liderem tego konkursu. Tak jest, dwieście osiemdziesiąt dwa przecinek cztery, brawo Robert Johansson, więc została tylko dwóch. Tilen Bartol oraz Michal Hayböck. Czymy Bartol ładnie wyszedł z progu, no czyżby, proszę bardzo, jak wytrzymał tą presję, sto dwadzieścia osiem i pół. No i nowy lider konkursu, zobaczymy jak odpowie Hayböck. Czy Hayböck wygra? Zobaczymy. Nie, nie wygra. Czy będzie na podium? Jest na trzecim miejscu podium Michal Hayböck, ale dzisiaj mamy turbo zaskoczenie, bo w Lahti, w fińskim Lahti wygrywa konkurs Słoweniec Tilen Bartol. Na drugim miejscu Robert Johansson, trzeci jest właśnie Michal Hayböck. No mimo wszystko myślę, że cała trójka powinna być zadowolona z podium. Czwarty Filip Sakala, no i jaj, jaj, brakło tutaj niestety, żeby stanąć dzisiaj na podium. Piotr Żyła piąty, bardzo dobry występ Polaka. Szósty Alex Insam, świetny występ, tak samo jak i Bartola. Siódmy Daniel Andre Tande, no Norwegia dzisiaj ładnie. Ósmy Kamil Stoch, także myślę powinien być Kamil zadowolony, choć wiadomo, jest zawsze ten niesmak, że nie ma tego podium albo zwycięstwa. Dziewiąty Markus Eisenbichler, dziesiątkę zamyka Halvor Egner Granerud. No dzisiaj najwięcej zyskał tak naprawdę Eisenbichler i Hayböck tak naprawdę. No następni Polacy, czternasty Maciej Kot, no Huber szesnasty, więc on tutaj troszkę punktów zdobędzie znowu. Jakub Wolny dwudziesty pierwszy. No i na trzydziestym pierwszym miejscu nieszczęśliwy dzisiaj Stefan Kraft, Koudelka dwudziesty dziewiąty z dwoma upadkami, Lindvik trzydziesty, dwudziesty ósmy Alamomo. Spójrzmy na klasyfikację generalną Pucharu Świata. No ta nadal jest tutaj, przewodzi Daniel Huber, sto punktów przewagi ma nad Romanem Koudelką. No teraz się robią kalkulacje i to wielkie, bo do sezonu niewiele, a Huber sto punktów przewagi ma. No jeżeli w następnym konkursie potwierdzi swoją dobrą postawę, no to myślę, że już mu nikt tam nie zagrozi. No będzie ciężko, zdecydowanie. Drugi, tak jak mówię, jest Roman Koudelka. Trzeci jest na przykład Jan Herl nadal. Czwarty Stefan Kraft. Piąty Aleksander Zniszczoł i Maciej Kot.
No oni już trochę tracą. Tutaj myślę, że między pierwszą czwórką jest ta walka tutaj w tej chwili, no ale Huber ska-, skacze najrówniej z nich, no to, to, to trzeba przyznać. Dalej siódmy Schlierenzauer, ósmy Eisenbichler, dziewiąty jest Michael Hayböck. No nie skreślajmy tego Austriaka, bo on potrafi się odpalić na koniec sezonu i to tak konkretnie. dwieście ponad punktów straty, ale co to znaczy u mnie w Deluxie? Nic. To ta przewaga to może zniknąć po dwóch konkursach tak naprawdę. Yuki Sato zamyka dziesiątkę i tak to wygląda. Dalej jedenasty jest Stefan Hula, szesnasty Piotrek Żyła, Kamil Stoch dwudziesty czwarty. No Kamil w końcu czterysta punktów przekroczone, jest jednym zwycięstwem, jest w tym sezonie Kamil. No i dalej Polacy to jest pewnie Jakub Wolny, czterdzieste czwarte miejsce Jakuba Wolnego. No i na ostatnim tutaj właśnie miejscach są Dawid Kubacki, Naoki Nakamura i Kevin Bickner. Oni dzisiaj nie punktowali, więc tutaj nie mogli nic uzyskać tak naprawdę. No i ja mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Łapka w górę, jeżeli tak, łapka w dół, jeżeli nie. I widzimy się prawdopodobnie za tydzień, a może wcześniej, tego nikt nie wie. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, papa, no i hej!